Witajcie, akcja dziewięćset jedenaście u mnie na kanale wciąż trwa. I w dzisiejszym odcinku kolejny prosiaczek, kolejna dziewięćset jedenaście, generacja dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć już zdążyliśmy poznać, był taki samochód na kanale niedawno, ale w wersji przed liftingiem, no tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem z roku dwa tysiące drugiego. No gdy tak spojrzymy na ten samochód, to można pomyśleć, że wiele zmian tutaj nie wprowadzono. Ale jak się okazuje, trochę ich tutaj jest. No ostatnio dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć ostro przestudiowałem na zagranicznych forach, z zagranicznych źródeł czerpałem informacje i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się oczywiście tej dziewięćset jedenaście, przejedziemy się tak trochę spokojnie, później powiem wam dlaczego, ale też, no omówię wam po prostu, jakie są różnice między dziewięćset dziewięćdziesiątką szóstką przed liftem, a po lifcie. Będzie to taka bomba informacyjna. Zapraszam. No więc tak, przed lift i po lift. Jaka tutaj różnica nam się najbardziej rzuca w oczy? Oczywiście przód. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, no to na pierwszy rzut oka nie zauważymy tutaj jakichś takich strasznych zmian, póki nie spojrzymy w oczka tej maszynce. No przedliftowa lampa była po prostu taka bardziej jajowata. Tutaj mamy to takie charakterystyczne podcięcie. Oczywiście też zmieniony został zderzak przedni i jak się okazuje, taka Carrera, a właśnie, przecież wam nie powiedziałem, tamta dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć była to dziewięćset jedenaście Carrera z podstawowym silnikiem i manualną skrzynią biegów. Tutaj mamy też podstawową Carrerę, też z podstawowym silnikiem i też z manualną skrzynią biegów. Polift jest o pięć milimetrów szerszy, jeśli chodzi o budę, niż przedlift. Na pierwszy rzut oka w ogóle nie zauważymy tej różnicy, ale po prostu tak jest. I co ciekawe, rozstaw kół z przodu jest też szerszy o jeden centymetr. No linia boczna jest identyczna. Z tyłu również jest wszystko bardzo zbliżone. No nawet nie jestem pewien, musiałbym sobie dwie Carrery obok siebie postawić, czy tutaj na pewno jest zmieniony zderzak w polifcie albo lampy, że tutaj może są troszeczkę ciemniejsze, ciężko powiedzieć nawet. No, jeśli chodzi o takie normalne wersje, bo jeśli chodzi o polifty, no to doszło tutaj kilka takich ciekawych wersji, które różnią się znacznie. Była na przykład Carrera cztery S, która tutaj bioderka miała dużo szersze, w przedlifcie ona nie występowała. Po lifcie doszła też wersja Targa, która po prostu miała tutaj zupełnie inną linię szyb. Mniej więcej było to Coś takiego, tutaj ta szyba się otwierała, był szklany dach, który można było sobie otworzyć, takie pół cabrio jakby. Układ hamulcowy bez zmian. Podobno jest on taki sam nawet jak w Boxsterze dziewięćset osiemdziesiąt sześć. No są tutaj inne wzory felg, ale ogólnie ich szerokość i ogólne parametry są takie same. W ogóle to jest ciekawe, że dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć była dziewięćset jedenaście zaprojektowaną całkowicie od zera względem dziewięćset dziewięćdziesiąt trójki, bo wcześniejsze dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćset sześćdziesiąt cztery i tak dalej, no to w sumie to były takie bardzo ostre liftingi. No tutaj ta generacja zrobiona była całkowicie od zera. Ciekawostką jest to, że w sumie ten front, no nie, może nie ten zderzak, ale te reflektory, ten typ reflektora wziął się w dziewięćset jedenaście Carrerze z wersji Turbo. Wersja Turbo dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć weszła na rynek w dwutysięcznym roku, kiedy to Carrery takie były jeszcze z, no, z tym przodem przedliftowym, był, była to wersja przedliftowa. No i gdy w dwa tysiące pierwszym roku odświeżono normalne wersje dziewięćset jedenaście, no to zastosowano już jakby te reflektory z wersji Turbo. I jeszcze taka kolejna istotna zmiana, której w ogóle nie widać. Buda dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć po lifcie jest podobno o dwadzieścia pięć procent sztywniejsza. Tylko buda, zawieszenie nie. Generalnie jeśli chodzi o budę dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, to jest ona no dość aerodynamiczna. Współczynnik oporu powietrza wynosi tutaj jakoś zero przecinek trzydzieści C X. I porównując nawet do najnowszych modeli Carrera, tam Carrera dziewięćset jedenaście, no to współczynnik oporu powietrza wynosi w nich od zero przecinek dwadzieścia dziewięć do nawet zero przecinek trzydzieści osiem C X. No największe opory powietrza mają no jakby najbardziej wyczynowe, e, wersje dziewięćset jedenaście aktualnie. No kwestia tego, że po prostu mają one spoilery, no i też tam chodzi o docisk tego samochodu. Okej, zajrzymy do środka. Tutaj wszystko w normie, dźwięk jest identyczny, no bo drzwi są przecież identyczne. Zwróćmy uwagę, jaka tutaj jest konfiguracja kolorystyczna ciekawa w tym samochodzie. Proszę bardzo. Jeśli chodzi o wygląd środka, no to na pierwszy rzut oka nie zauważymy tutaj jakichś takich znacznych zmian, ale jak się okazuje, w polifcie wnętrze jest lepiej spasowane. Niektóre elementy, niektóre materiały zostały poprawione. No i po prostu jest ono takie jakby bardziej zbite, mniej podatne na jakieś trzeszczące takie dźwięki. Tutaj już mamy przyciski, a nie cięgna na linki do otwierania pokrywy silnika, czy też pokrywy bagażnika. Może już sobie Cykniemy. Pamięć fotela, fotele elektryczne. Proszę bardzo. Bagażnik bez zmian, przedlift i polift. Identyko. Możemy zamykać. Wejdziemy sobie do środka, bo troszeczkę zaczyna kropić. Widok z perspektywy kierowcy. Proszę bardzo. Widoczność bardzo dobra. Jak to w dziewięćset jedenaście całkiem spoko. Jeśli chodzi o kierownicę, no to w polifcie mamy już standardowo trójramienną kierownicę. W przedlifcie była ona w opcji, standardowo była czteroramienna. No co, okrągła, bez żadnych jakichś takich podcięć. Tutaj delikatne bicepsiki. Jeśli spojrzymy na liczniki, no może odpalimy sobie po prostu ten samochód. O, proszę bardzo. No w porównaniu do tamtej dziewięćset jedenaście przedliftowej na pierwszy rzut oka liczniki zbytnio się nie różnią, ale tutaj mamy wyświetloną prędkość, no i tutaj w tym samochodzie mamy komputer pokładowy. Proszę, o tą manetkę mi chodziło w poprzednim teście. Tutaj jest obsługa komputera pokładowego. Trzeba się do tego przyzwyczaić troszeczkę. Deska rozdzielcza w dziewięćset dziewięćdziesiątce szóstce jest w sumie najbardziej charakterystyczna, jeśli chodzi o deski rozdzielcze dziewięćset jedenaście. No spójrzcie sobie na deskę rozdzielczą dziewięćset dziewięćdziesiątki trójki nawet, czyli poprzedniczki, i dziewięćset dziewięćdziesiątki siódemki. No to dziewięćset dziewięćdziesiątka siódemka ma już takie klasyczne kształty. Tutaj, no <laughs> nawet nie wiem, no wszystko jest tutaj inaczej, zupełnie inaczej ona wygląda, ale też no jest taka chyba bardziej plastikowa. No nie ukrywajmy, w dziewięćset dziewięćdziesiątce szóstce znajdziemy trochę twardszych plastików. No na przykład tutaj jest twardy plastik, tutaj też jest twardy plastik. Wprawdzie jest on czymś pokryty, ale jest ogólnie twardszy. Tunel środkowy również jest twardy, ale w sportowym samochodzie, no nie wiem, czy aż tak bardzo zwracamy na to uwagę. No w Porsche dziewięćset jedenaście liczą się dla nas zupełnie inne rzeczy. I kolejnymi zmianami przedlift a polift. W polifcie mamy tutaj, proszę, uchwyt na kubek. W przedlifcie tego nie było. No i jest tutaj też schowek. To jest przydatna rzecz. W tamtej dziewięćset jedenaście mieliśmy tutaj radio i panel klimatyzacji. Jak, jeśli mamy tutaj radio, dwa diny jakieś wsadzone, no to panel, pan, miejsce panelu znajduje się tutaj na dole. Też mamy podgrzewane fotele. O, elegancko. I może to jest taki detal, ale wszystkie te przyciski, jak się okazuje, też są inne w polifcie, ponieważ są one plastikowe, ale takie matowe. Proszę, tutaj również przyciski od otwierania okien. W przedlifcie wszystkie te przyciski były też czarne, też plastikowe, ale mega błyszczące. No co, idąc dalej, tutaj mamy kieptackę, ręczny, normalny, też tutaj wszystko bez zmian. O, tutaj się otwiera schowek.
Proszę bardzo. Jeszcze taka bardzo istotna zmiana. dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć po lifcie ma już elektrycznie sterowaną przepustnicę, a nie na linkę. No i jest tutaj inny pedał gazu. Po prostu w przedlifcie było to mechaniczne, szła linka, no i po prostu wiadomo. A tutaj jest taki jakby throttle by wire, P S M, kontrola trakcji i też kontrola trakcji jest zupełnie inna. W przedlifcie była ona bardzo podstawowa, właśnie ze względu na to, że mieliśmy tutaj przepustnicę sterowaną mechanicznie, a nie elektronicznie. Po prostu, gdy nas zarzuciło w dziewięćset jedenaście przedlifcie, mieliśmy odcinaną moc, a tutaj kontrola trakcji jest dużo bardziej zaawansowana. Korekta toru jazdy jest wprowadzana na każde z poszczególnych kół osobno. No dobra, jak już zacząłem mówić o przepustnicy, to może zgasimy samochód i zajrzymy sobie do tyłu. Jeszcze tutaj taka ciekawostka, jeśli mamy do czynienia z wersją targa, no to tutaj mamy dodatkowy przycisk właśnie do otwierania dachu. Aha, i ta elektroniczna przepustnica, nie na linkę, wprowadzona była, jak wyczytałem dobrze, jak wyszukałem, w dwutysięcznym roku, gdzie jeszcze był przedlift, no lifting był w dwutysięcznym pierwszym roku, ale żeby sprawdzić taką dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, czy przepustnica jest tu elektryczna, czy na linkę, no to wystarczy tam zajrzeć pod dywanik, no i pod tym dywanikiem linka będzie. A jeśli przepustnica jest elektryczna, no to jej nie będzie. Ale protipy tutaj Petrolhead daje. Otwieramy. No i proszę, jeśli chodzi o silnik. Przed liftem w dziewięćset dziewięćdziesiątce szóstce Carrerze podstawowa jednostka to trzy i cztery litra, która generowała trzysta koni mechanicznych oraz trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Miała ona oznaczenie M dziewięćdziesiąt sześć kropka zero jeden. No tutaj jednostka trzy i sześć litra, która generuje trzysta dwadzieścia koni mechanicznych, także jest mocniejsza, oraz trzysta siedemdziesiąt niutonometrów. Jednostka przedliftowa i poliftowa to można powiedzieć no ta sama rodzina. Bo tutaj w polifcie mamy też oznaczenie M dziewięćdziesiąt sześć, ale kropka zero trzy. Jak się okazuje, gdy porównamy jednostkę przed liftem i po lifcie, to ta poliftowa jest w osiemdziesięciu procentach zmieniona. No i gdy bierzemy pod uwagę taką dziewięćset jedenaście, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no to oczywiście musimy tutaj uważać na kilka rzeczy. No przedlift i polift może mieć tutaj problemy z łożyskiem I M S, możecie sobie wygoglować, o co chodzi, ale też czasami zdarza się tak, że wymagane jest w tym silniku po prostu tulejowanie. Jak dobrze wyczytałem, no nie jestem mechanikiem od Porsche, to tutaj mogą się wycierać gładzie cylindrów. Właściciel, gdy kupił sobie ten samochód jakiś czas temu, Silnik chodził tutaj ok. Nie było żadnych wycieków, samochód był sprawny, jezdny, jednak po prostu postanowił sobie ten wóz zostawić na dłużej i zlecić pełen remont silnika. Wyciągnięcie, rozłożenie, złożenie zostało tutaj wykonane właśnie tulejowanie, zostało wymienione łożysko I M S. Silnik ten jest nawet aktualnie na dotarciu, także dzisiaj nie pomierzymy sobie tej Carrery ani nie wybierzemy się na próbę autostradową. No po prostu jeżdżę tym samochodem do trzech tysięcy obrotów, ale myślę, że warto tutaj wspomnieć, że właśnie w dziewięć dziewięć sześć takie rzeczy czasami się robi. No ten egzemplarz miał to zrobione, właściciel będzie miał spokój. Jeśli chodzi o osiągi, to taka dwudziestoletnia dziewięćset jedenaście pierwszą setkę według deklaracji producenta powinna osiągnąć w pięć sekund, a prędkość maksymalna to dwieście osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Polift nie dość, że ma dwadzieścia koni oraz dwadzieścia niutonometrów więcej, to jest też troszeczkę lżejszy, o dwadzieścia pięć kilogramów. Kurczę, no nie znalazłem informacji, czy jest tutaj seryjnie szpera, czy jej nie ma, ale w przedlifcie szpera była w opcji. I co ciekawe, pochodziła ona z modelu dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Co tutaj jeszcze? No układ wydechowy niestety dzisiaj sobie go nie posłuchamy, ale podobno dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć przedliftowa to chyba najcichsza dziewięćset jedenaście ever. No tutaj w polifcie układ wydechowy zmieniono, by był właśnie głośniejszy. No jest to auto sportowe, także zmiana to była dobra zmiana. Skrzynię biegów mamy tutaj manualną, sześciobiegową, też jakieś tam zaszły zmiany. No większe zmiany były zdecydowanie, jeśli chodzi o skrzynie automatyczne. W dziewięćset jedenastce przedliftowej ja wam mówiłem, że jest skrzynia mercedesowska w dziewięć dziewięć sześć, ale kurczę, jeden z widzów mnie zagiął i mnie poprawił. Otóż przed liftingiem w dziewięćset dziewięćdziesiątce szóstce, jeśli mieliśmy automat, był to Z F, bodajże oznaczenie pięć H P dziewiętnaście H L A. A dopiero w polifcie będzie automatyczna skrzynia biegów mercedesowska siedem dwa dwa kropka sześć, czyli można powiedzieć taki pięć G Tronic. Możecie sobie obejrzeć test dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem u mnie na kanale. Ona była właśnie ze skrzynią Tiptronic i właśnie w dziewięćset dziewięćdziesiątce siódemce przed liftem też ta skrzynia mercedesowska występowała. W teście dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, no tak bardziej szczegółowo omówiłem wam pracę Tiptronika. No ale jeśli chodzi o ten egzemplarz, to myślę, że czas się nim przejechać. Okej, to palimy maszynę. Zwróćcie uwagę, ma prawie dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów najechana maszyna, ale silnik jest świeżutki. Znaczy świeżo po remoncie, no to kurczę, już nawet gdy się tak dobrze wsłuchamy, usłyszymy tą świeżość. Pierwszy bieg, ręczny i jest ok.
No w dzisiejszym odcinku karniemy się tym autem tak spokojnie, normalnie, jakbyśmy sobie nim jeździli na daily. Fotele są całkiem wygodne. Wygłuszenie kabiny to jest bardzo ciekawe, bo wydaje mi się, że jest troszeczkę lepsze niż w dziewięćset dziewięćdziesiątce siódemce. Nawet chyba, e, nawet chyba silnika tutaj mniej słychać. Takie są moje odczucia. Ogólnie jeśli chodzi o komfort i wygłuszenie dziewięćset jedenaście, no to wygłuszenie jest generalnie podobne, zbliżone. Jakbyśmy mieli porównać po lifta i przed lifta, no to jest identyczne, ale nawet porównując do dziewięćset dziewięćdziesiątki siódemki jest tak samo, z tym, że dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no według mnie są troszeczkę bardziej tak miękko zestrojone. Czyli teoretycznie lepiej by się chyba nimi śmigało na daily. No dziewięćset dziewięćdziesiąt siódemka wiadomo, nowsza, ma bogatsze wyposażenie, no zupełnie tutaj w środku inaczej wygląda, z zewnątrz może tak z boku przybliżony wygląd, przód, tył jest trochę inny, no bo ze względu na te światła, ale dziewięćset dziewięćdziesiątką szóstką wciąż warto się zainteresować. No kurczę, jak ktoś kupił dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć przed lifta czy po lifta, nawet ze dwa lata temu, no to te samochody teraz są już o połowę droższe. No jeśli chodzi o wersje takie jak, no nie wiem, właśnie cztery S czy Targi, no to takie auta można było kupić no za troszeczkę ponad sto tysięcy złotych. Teraz takie cztery S-y kosztują po sto osiemdziesiąt, nawet po dwieście tysięcy złotych, no zależnie od stanu i przebiegu. Porsche generalnie to dobra inwestycja, ale też dobry sposób na to, by mieć auto, które po prostu, którym po prostu będziemy podróżować z bananem na twarzy, który jest mega klimatyczny. No tutaj bym się włączył wcześniej do ruchu, ale obiecałem właścicielowi, że tym autem będę jeździł spokojnie i do trzech tysięcy obrotów. No po prostu w tym odcinku chciałem wam bardziej przybliżyć e, różnicę między poliftem a przedliftem, ale nawet taka krótka przejażdżka, by chociaż zerknąć sobie na to wnętrze z perspektywy kierowcy, jak to wygląda. W ogóle jaśniutkie. Ta przedliftowa była ciemno raczej w środku e, skonfigurowana. Naprawdę jest tutaj niezły klimat. No jest tu klimat lat dziewięćdziesiątych, nie ukrywajmy, samochód z dwa tysiące drugiego roku, ale technologicznie, no i tak powiedzmy, jeśli chodzi o design, to lata dziewięćdziesiąte, taka esencja, wszystko to jest okrąglutkie, no jest tutaj troszeczkę więcej plastików, ale co z tego. Gdy ktoś mnie pyta, co jest takiego fajnego w dziewięćset jedenaście, bo przecież ten samochód jest No jeśli spojrzymy na jego budowę, taki dziwny, specyficzny w sumie. Oczywiście jakoś nie krzywdząc tego samochodu, bo po prostu dziewięćset jedenaście takie były, takie są i takie będą, ale to ciężko jednoznacznie stwierdzić, co jest takiego świetnego w dziewięćset jedenastce. Czy to jest może ta otoczka cała, może ten cały klimat, może troszeczkę takie inne prowadzenie. Ja generalnie jestem z jednej strony tak trochę zdziwiony, że dziewięćset jedenaście wciąż ma rację bytu z tym silnikiem z tyłu. Praktycznie aktualnie chyba nie ma podobnego samochodu, e, do dziewięćset jedenaście produkowanego, tym bardziej sportowego. Dlaczego mówię teraz produkowanego, bo dziewięćset jedenaście czy stare, czy nowe, no po prostu podobne. Ale gdy temat ugryzę z drugiej mańki i pomyślę, ile ta konstrukcja lat już ewoluuje, no pierwsze dziewięćset jedenaście chyba pojawiło się jakoś w sześćdziesiątym trzecim roku. No ale nawet Porszaki trzy pięć sześć przecież miały silnik z tyłu. No to po prostu z generacji na generację wszystko to jest ulepszane, optymalizowane. dziewięćset jedenaście od początku były samochodami sportowymi i takimi są do dziś. Kurcze pieczone, no nie wiem, w dziewięćset jedenaście jest po prostu coś takiego, że chciałoby się ją mieć. I coś takiego, że ich utrata wartości jest naprawdę mega niska. No nawet dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, gdy sobie zobaczymy, ile one kosztują, no ja pierniczę, jak te auta trzymają cenę. Jeśli chodzi o skręcanie i prowadzenie się, no to myślę, że tutaj nie będzie znacznych różnic między poliftem a przedliftem. No jedynie ta buda jest po prostu sztywniejsza. Może też dzięki temu, e, wnętrze mniej nam tutaj się odzywa na wertepach. No z jednej strony jest lepiej podobno to wszystko zmontowane, a z drugiej sze-, e, buda jest po prostu sztywniejsza. Jeśli chodzi o jazdę, no to można tutaj zauważyć różnicę, gdy wciskamy pedał gazu. No w tym przypadku w polifcie jest on taki, mam wrażenie, bardziej czuły niż w przedlifcie. Pewnie ze względu na to, że jest tutaj ta elektryczna, elektroniczna przepustnica. Silnik też jest bardziej elastyczny. No jak tym samochodem jeżdżę sobie, no tak do trzech tysięcy obrotów, tak jak właściciel prosił, no to tutaj proszę, ten wóz jest bardziej elastyczny. Nawet gdybyśmy, okej, swoją drogą moc i moment obrotowy, ale gdybyśmy porównali wykresy silnika trzy i cztery i trzy i sześć litra w polifcie, no to po prostu zauważymy na wykresie, że w przypadku silnika poliftowego ten wykres z dołu, jeśli chodzi o newtonometry, no będzie szedł trochę wyżej. Moc i moment obrotowy tutaj w tych jednostkach są osiągane dość wysoko, bo moc chyba przy sześciu tysiącach ośmiuset obrotów, moment obrotowy gdzieś przy pięciu tysiącach ośmiuset, gdzieś koło sześciu tysięcy, ale te wartości takie no dwa, trzy, cztery tysiące obrotów, tutaj jest największa różnica. No i zauważyłem, że skrzynia biegów tutaj chodzi troszeczkę inaczej. Tak po prostu bardziej po męsku tutaj trzeba wbijać biegi, chociaż jest bardzo precyzyjna, ale też skok lewarka, proszę, jest króciutki. Tak jakby wziąć skrzynię biegów z dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć przedlifca, przedlifta i wsadzić tam short shifter. Generalnie w dziewięćset jedenaście to jest bardzo ciekawe, że jak mamy manualną skrzynię biegów, to kurczę jakoś tak ciężko ruszyć, żeby tutaj zgasł nam samochód, nawet gdy siadamy po raz pierwszy za kierownicę i nie mamy tutaj nic wyczute. Ale z drugiej strony, gdy startując z tym samochodem tak od zera do setki, zresztą każdą dziewięćset jedenaście w manualu, to według mnie, no trzeba tutaj wyczuć już auto, trzeba uważać, by po prostu nie przysmażyć sobie troszeczkę sprzęgiełka. No wydaje mi się, że to po prostu taka cecha charakterystyczna dziewięćset jedenaście, ze względu na to, że silnik mamy tutaj z tyłu, jednak bardziej dociska on nam tylną oś niż w przypadku, no nie wiem, jakiegoś B M W M trzy, dajmy na to, gdzie silnik jest z przodu i tył jest po prostu lżejszy, tam łatwiej jest mielić. Tutaj już nie do końca. Z trakcją będzie zdecydowanie lepiej. No dobra, i myślę, że to by było na tyle. Ja tutaj się wbiłem w miasto, no poza miasto boję się wyjechać, bo później nie wiem jak wrócę. Są takie straszne korki dzisiaj. Myślę, że tutaj polifta wam przedstawiłem, no całkiem szczegółowo, jeśli chodzi o to, co zostało tutaj zmienione względem przedlifta. No i w tym odcinku myślę, że byłoby to na tyle. Pozdrawiam i widzimy się w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.